Cześć, dzisiaj znajduję się na planie nowego serialu Canal Plus Krew z krwi. Ja jestem Maciek i dzisiaj będę musiał was oprowadzić po planie. Cześć Łukasz.
Cześć, Maćku.
Udzieliłbyś mi krótkiego wywiadziku?
Dobrze.
To jest serial o mafii. Ty już grałeś mafiozów paru w swoim życiu, gangsterów. Czy
No zdarzało się. Czy to mafiozo, czy nie mafiozo, wiesz, zawsze szukasz człowieka, nie? I szukasz jego słabych i mocnych stron. No, w przypadku tego serialu, no to myślę, że Stefan ma więcej słabych stron niż mocnych.
Trasy?
Marek z Wiktorem zajmowali się transportem. Teraz wszystko jest wstrzymane.
Dla taty od Vincenta. Kocha synka? Nie chce, żeby mu się coś złego stało?
bierzesz czasami sobie takie postacie, na których próbujesz się wzorować?
Nigdy siebie sobie nie wyobrażam w danej rzeczy, którą robię, tylko staram się wyobrazić jakieś takie klisze, kalki, jak ktoś inny by to na zdrowie zrobił.
Teraz jest przerwa, bo przestawiamy kamery. Już nagraliśmy z jednej strony ujęcie, teraz jest przestawianie kamer i z drugiej strony nagrywamy. Co to była za przed chwilą dramatyczna scena, którą tutaj graliście?
Wiesz co, my właściwie gramy same takie dramatyczne sceny. No.
Lubisz grać takie trudne sceny?
Wiesz co, ja w ogóle lubię grać.
Aha.
I to jest tak, że jakby nauczyłam się już jednej rzeczy, że nie ma scen łatwych czy trudnych. Czasami się mówi, że a, łatwa scena i okazuje się, że po prostu siedzimy nad nią 15 tysięcy godzin, w ogóle była beznadziejna. A czasami ta trudna scena jakoś jest, znajduje się w takim momencie, że akurat masz taki rodzaj emocji i tak dalej, że akurat to trafia, więc nie ma scen łatwych i trudnych. Po prostu jest jakaś, no, ciężka praca.
Opowiesz nam coś o postaci, którą grasz?
Wiesz co, no to oczywiście mam nadzieję, że widzowie zobaczą, ale no jak fajna, <laughs> fajna czterdziestka.
Tak wstępnie. No właśnie.
Żona Stefana, wiesz, utrzymująca dom, bawiąca się dobrze, dobrze się w ramach jej oczywiście gustu ubierająca. Żona działacza mafijnego.
Chciałem serdecznie zaprosić wszystkich widzów.
Zapraszam. Możesz zaprosić.
Zapraszamy Państwa z Maćkiem.
Zapraszamy do obejrzenia serialu.
Zapraszamy Państwa do oglądania.
Uwaga, wprawka dykcyjna.
Krew z krwi.
Zapraszamy.
Dzięki.
No i płacimy, płacimy, płacimy. Ile?
No czekaj, no coś musi mi zostać jeszcze dla...
Nie, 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 nie.
Ale jeszcze, a karta...
Dzięki, na razie, cześć.